Firma Faith do swojego katalogu dołączyła trzy nowe sygnalizatory mechaniczne. Każdy inny, ale spełniające tę samą rolę wskaźnika mechanicznego brania, przede wszystkim do brzegu, bo o to chodzi w hangerach i swingerach. To jest SW-5, sygnalizator, którego można nazwać hangerem, dlatego że jest na miękkiej takiej <clears throat> rurce, a właściwie sprężynce, ale to jest coś pomiędzy swingerem a hangerem, bo wiadomo, swinger jest na sztywnym ramieniu. Natomiast to ramię na wpół miękkie jest charakterystyczne, dlatego że ono nie jest podatne na działanie wiatru tak jak zwykły hanger. To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz, SW-5 to jest Illuminated hanger, czyli z podłączeniem do gniazda sygnalizatora. Tak więc ma wbudowaną tutaj w głowicy diodę LEDową, która pokazuje nam branie zarówno do brzegu, jak i od brzegu. Więc jak włączymy sygnalizator, ta głowica będzie nam rozświetlać znakomicie zarówno podczas brania do brzegu, jak i od brzegu. Bardzo prosty system wpięcia żyłki. Tu są takie dwie kuleczki. Wpinam żyłkę pomiędzy te dwie kuleczki, to się doskonale trzyma. Natomiast podczas brania wystarczy niewielki ruch, kiedy ta głowica nam się wypnie. Jedna ważna rzecz. Ten system ma dociążnik, co raczej nie jest spotykane w hangerach. Dzięki właśnie tej półsztywnej rurce możemy przesuwać dociążnik tak, jak nam to najbardziej będzie odpowiadać. Różne głowice, znaczy w różnych kolorach możemy sobie dobrać. Tutaj mamy założony zielony, ale są również niebieski, czerwony i purpurowy. Tak więc możemy skompletować sobie cały zestaw na 3 albo 4 wędki. Kolejny zestaw sygnalizatorów mechanicznych Faith to klasyczny swinger. Swinger z wymienną głowicą, co jest też ważne. Mianowicie są aż 4 kolory, 4 głowice wymiennie możemy sobie tutaj użyć, w zależności od tego, jaki kolor nam będzie pasować. Jest to klasyczny swinger, który doskonale przede wszystkim pokazuje brania do brzegu, bo tutaj o to chodzi, o dość dużej rozpiętości.
Jak to swinger jest sztywny, niepodatny na wiatr, więc tutaj nie mamy tych fałszywych brań, które często przy hangerach występują, kiedy wieje silny wiatr. Oprócz tego, że możemy sobie wymienić głowicę na inny kolor, możemy również tutaj, bo jest w zestawie, dać dociążnik, który czasami nam jest w różnych warunkach potrzebny. Wystarczy całość odkręcić, dodać dociążnik. No i może przy okazji od razu zmienię kolor głowicy. Odkręcamy całość. Tu są takie zaślepki z jednej i z drugiej strony. I po prostu wkładamy inną głowicę o innym kolorze. No i całość należy tylko skręcić i przykręcić to do ramienia. Proszę bardzo, mamy dociążony swinger, który lepiej będzie nam naciągać żyłkę, kiedy to jest potrzebne w pewnych warunkach. I jeszcze jedna ważna rzecz, każda głowica ma tutaj takie wycięcia. Do nich można włożyć odpowiedniej wielkości betalajty, tak żeby w nocy głowica nam również świeciła i pokazywała, w którym miejscu znajduje się swinger, czy opada, czy też nie. Dla tych, którzy preferują klasyczne hangery, wolą je niż swingery, firma Faith zaproponowała zestaw właśnie hangerów, które są zbudowane tak samo jak swingery, tylko zamiast sztywnego ramienia mają łańcuszek. Również mają wymienne głowice w 5 kolorach i również dociążnik, który na dole głowicy się znajduje, który można oczywiście odkręcić. Naturalnie przy dobrych warunkach atmosferycznych hangery tego typu są najczulszymi sygnalizatorami mechanicznymi. Zakres sygnalizacji, zwłaszcza brania do brzegu klasycznego hangera, jest niesłychanie duży, bo proszę bardzo, to aż do momentu, kiedy wręcz opadnie głowica w dół.